Chcesz wreszcie nauczyć się niemieckiego, ale nie chcesz, żeby twoja nauka wyglądała tak? Po prostu wybierz kurs Niemiecki Start. Jeszcze nigdy nauka niemieckiego nie była tak przyjemna, prosta i efektywna jak teraz. Niemiecki Start to dla Ciebie ogromna oszczędność pieniędzy, spora oszczędność czasu i duża swoboda. Potrzebujesz tylko laptopa, tableta lub telefon. Ucz się niemieckiego przyjemnie, na przykład kiedy jesteś w kawiarni, czekasz na lotnisku lub lecisz samolotem. A oprócz tego ciesz się opieką i wsparciem motywującego nauczyciela, czyli mnie. Dołącz do kursu Niemiecki Start już teraz. Nie zwlekaj.